Do końca października trzeba złożyć komplet dokumentów potrzebnych do wypłaty świadczenia pięćset plus. Dotyczy to wszystkich osób, które już korzystają z tej formy pomocy społecznej, jak i tych, którzy zrobią to pierwszy raz. Jednak aby nie tracić ciągłości w wypłatach i dostać pieniądze w październiku, dokumenty złożyć trzeba jak najszybciej, czyli między pierwszym a szesnastym sierpnia.
Ośrodek Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Bolesławcu specjalnie dla nowego okresu składania wniosków do szesnastego, od pierwszego sierpnia do szesnastego sierpnia będziemy pracować na wydłużonym czasie, czyli o, od godziny ósmej do godziny dziewiętnastej, czyli do godziny dziewiętnastej będzie można składać osobiście nowe wnioski na pięćset plus, czyli na świadczenie wychowawcze. I robimy ten ukłon w kierunku naszych tutaj mieszkańców.
Wnioski na pięćset plus, a są to zupełnie nowe formularze, składać można również elektronicznie lub wysłać pocztą. Jednak ustawodawca dokonał tylu zmian w przepisach, że lepiej wszystkiego dowiedzieć się w urzędzie, aby wyjaśnić wszelkie wątpliwości. Tym bardziej, że zmiany w ustawie mają zasadnicze znaczenie dla osób pobierających świadczenia.
Osoby samotne wychowujące dzieci będą musiały posiadać tytuł wykonawczy o przyznaniu lub właśnie pobieraniu tak zwanych alimentów. Czyli to jest obowiązkowe. Do tej pory było wymagane tylko oświadczenie, a teraz jest, musi być tytuł wykonawczy, który jest potwierdzony przez sąd. Ponadto jest zmiana w drugim punkcie. Dotyczy on spraw związanych z utratą dochodu. I tutaj też jakby są pewne rzeczy, które będą wymagały potwierdzenia, że to jest zaszło, fakt, ten fakt musi być potwierdzony. I trzecia zmiana, która taka mówi o tym, to jest, że jeżeli chodzi o zryczałtowany podatek dochodowy, to też do tej pory zaświadczenie było, wystarczało, a teraz po prostu musi być to zaświadczenie z Urzędu Skarbowego.
Program pięćset plus w Bolesławcu realizowany jest wzorcowo, żadnych opóźnień w wypłatach, żadnych kolejek przy składaniu wniosków.
No, zadziała się fantastyczna rzecz. dwanaście milionów sześćset czternaście tysięcy wpłynęło do, dla naszych mieszkańców i z tego skorzystało dwa tysiące sto pięćdziesiąt rodzin z naszego miasta. Także naprawdę to jest wielka rzecz i z tego się cieszymy. No, że, że dwanaście milionów sześćset, prawie dwanaście, prawie dwanaście i pół miliona yy, znalazło się w kieszeniach naszych mieszkańców i z tego, co mamy orientację, no naprawdę zostały to spożytkowane yy, bardzo dobrze i tutaj nie było żadnych, że tak powiem, sytuacji marnotrawienia. Nie zdarzyło się.
Przypomnijmy, że wnioski najlepiej składać już od pierwszego sierpnia na parterze biurowca przy Placu Piłsudskiego. Do szesnastego sierpnia urząd czynny będzie aż do godziny dziewiętnastej. O szczegółach zmian w ustawie poczytać można na stronie Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej.